Mili Państwo, witam w Światowym Dniu Optymisty. Pesymista mówi, ta szklanka jest w połowie pusta. Optymista mówi, ta szklanka jest w połowie pełna. Realista mówi, panowie, przestańmy ględzić i na zdrowie. Ale z optymizmem to nie tak łatwo, jak w obiegowym żarciku, przynajmniej od kiedy został naukowo sklasyfikowany. Otóż uczeni wyliczają różne odmiany optymizmu. I tak, optymista umiarkowany uważa, że wszystko zmierza ku dobremu, byle tylko nie wprowadzać żadnych nowości, bo to się zawsze źle kończy. Optymista globalny jest zdania, że wszystko wokół zmierza w dobrym kierunku, wystarczy tylko się podłączyć, zawołać hurra i do przodu. Optymista ryzykant powiada, no jakoś to będzie, bo przecież jeszcze nigdy tak nie było, żeby jakoś nie było. I to właśnie optymista ryzykant najcelniej oddaje stan ducha przeciętnego rodaka. I wreszcie optymista pesymistyczny. Ten jest zdania, że może i będzie lepiej, ale tylko wtedy, jak ktoś przyjdzie, jak coś przyniesie, jak coś zrobi, jak wykona, jak urządzi, jak załatwi, wreszcie jak ten ktoś coś mi da. No to wtedy ewentualnie można być optymistą. Poza tym mamy dziś także dzień odliczania dni do końca wakacji. Witaj szkoło, witaj szkoło, już wakacji minął czas. Dzisiaj raźnie i wesoło powracamy do swych klas, głosi czytanka. W historii szczególnie barwnie upamiętnił się 21 lipca roku 1811 w miasteczku Reszel, to na Mazurach, niedaleko Kętrzyna. Tam właśnie i tego właśnie dnia została spalona pewna kobieta na ostatnim w Europie stosie. Oskarżono ją o podłożenie ognia w domu, w którym nocował mężczyzna nieodwzajemniający jej uczuć. Skutkiem podpalenia wybuchł poważny pożar i zginęło dwoje ludzi. Przed sądem oskarżano ją także o wywołanie pożaru za pomocą czarów i sąd miejski skazał niewiastę na śmierć na stosie. To historia, a przecież ma ona również interesujący ciąg dalszy. Ponieważ dzisiaj w ramach promocji miasta Reszel odbywają się raz po raz inscenizacje, w ramach których miejscowi palą tę ostatnią w Europie czarownicę. Płonęła ona tam kilka razy, zanim w roku 2011 zaprotestowała pani pełnomocnik rządu do spraw równego traktowania, uważająca, że inscenizacja spalenia czarownicy przez młodzież ze szkoły podstawowej, no to jednak o ten jeden stos za daleko. Cóż, jak powiedział nieoceniony aforysta Stanisław Jerzy Lec, stosy nie rozświetlają ciemności. Z czym zgadza się wytrawny podpalacz ludzkich serc i umysłów Wiesław Kot.